Jasełka, rodzice wpatrzeni w te dzieci. Role podzielone, dwóch czterolatków. Bardzo inteligentni obydwa jak na swój wiek. Jeden grał Józefa, drugi grał karczmarza. Przychodzi już jasełka, wszystko gra. I ten karczmarz chciał być dowcipny, gdy Józef go zapytał: karczmarzu, karczmarzu, czy przyjmiesz mnie pod swój dach, mnie i Maryję, która jest w stanie błogosławionym? Wiadomo, karczmarz co powinien odpowiedzieć: wynoś się, biedny jesteś, nie ma miejsca. A on mu zrobił takiego psikusa i rozwalił mu całą rolę. Mówi: oczywiście zapraszam, jest dużo miejsca. Więc Józef zbaraniał i oczami daje znać, że nie, żeby powiedział, że nie. Pytam cię jeszcze raz, karczmarzu, karczmarzu, czy przyjmiesz Maryję i mnie pod swój dach? Zapraszam, dużo jadła, miejsca. Proszę, chodźcie. Każdy z nas by chyba zgłupiał wtedy. A Józef zachował zimną krew. Czterolatek mówi: Maryjo, chodź, tu jest dla nas za drogo.